Zaczęliśmy zbiór wiśni. Wykorzystaliśmy okienko pogodowe, że nie padał deszcz, ale już niestety zaczęło padać. Tu mam jedną taką wiśnię, to jest, która pierwsza dojrzewa. Tu z dołu już oberwane, a tutaj jest taka druga. Ta jest młodsza i trochę późniejsza. Ma wiśnie dopiero tak dojrzałe, gdzieś za tydzień będą. I to jest dobrze, bo wtedy naraz nie muszę wszystkiego zbierać. O ile nie będzie padało. No i tu jeszcze mam porzeczkę do zebrania. Tak. No i rozpadało się. Jutro ma być ładniejsza pogoda, to dokończymy zbiór z tej dużej wiśni. Jest tam, jest naprawdę u góry bardzo dużo jeszcze ich. No i potem ta, mam nadzieję, że nie zgniją nam owoce. A jak tam u Was? Obrodziły wiśnie, bo u mnie w tym roku na szczęście nie zmroziło, bo w zeszłym roku nie było. Wszystko zmarzło, a w tym roku udało się i obrodziły bardzo pięknie. Tak samo czereśnia bardzo ładnie obrodziła. Drzewa są ogromne, ale mamy taką dużą tutaj drabinę, także dajemy radę.